Pan marszałek tak westchnął.
Westchnąłem z oczekiwania, radości, że pan premier zaraz nam powie o szczycie w Hadze.
Dokładnie tak. Panie marszałku, Wysoka Izbo.
Po rozwodzie, jak widzicie, życie naprawdę czasami nabiera nowych rumieńców.
Panie marszałku, Wysoka Izbo, w kilku sprawach, ale zacznę od sprawy historycznej najważniejszej. Kilka godzin temu
Panie wiceprzewodniczący Telus, bardzo proszę.
zakończył się szczyt NATO w Hadze, szczyt historyczny, przełomowy. Jednogłośnie została podjęta decyzja, którą Polska wspierała od samego początku, podniesienia wydatków wszystkich członków sojuszu do 5% PKB do 2035 roku. To jest jeden wielki sukces całej Polski, naszych sojuszników, Stanów Zjednoczonych, prezydenta Trumpa, bez którego byłoby to niemożliwe. Dokładnie prezydenta, rządu, parlamentu, a przede wszystkim Polaków. To jest sukces Polaków. Tak, pełna zgoda. Nigdy bym nie śmiał przypisywać tego sukcesu żadnej władzy, tylko całemu narodowi, bo naród jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo, naród jest gwarantem pokoju, naród jest gwarantem zwycięstwa. To Polska i Polacy są tym gwarantem. Cieszę się, że się cieszycie i dajecie temu wyraz przez wasz aplauz, bo to jest wielki sukces Polski. Szczyt jest historyczny. Jeżeli rok temu by ktoś o takim szczycie pomyślał, to pewnie niewielu by uwierzyło. Do tego mamy sukcesy bilateralnych relacji sojuszniczych. Obecność patriotów niemieckich na lotnisku w Jasionce przedłużona do końca roku, zapewniona obecność innych sojuszników w 2026 roku. Samoloty F-35 norweskie znów wracają do Polski w celu patrolowania polskiego nieba. Australia, która nie jest członkiem sojuszu, dzisiaj w naszej rozmowie z wicepremierem, ministrem obrony zadeklarowała przysłanie do Polski samolotu wczesnego rozpoznania. To są zdolności, których potrzebujemy, które nasi sojusznicy uzupełniają, bo doceniają rolę Polski. Wydatki na poziomie prawie 5%, bycie modelowym sojusznikiem, budowę tarczy Wschód i inwestycje europejskie. Bo teraz też podsumujemy polską prezydencję. I to jest wielki sukces, to jest też historyczny sukces. Pierwszy raz w historii Polski Unia Europejska wyda pieniądze na zbrojenia. Pierwszy raz z pieniędzy europejskich będziemy mogli kupić sprzęt wojskowy dla Polski i będziemy mogli nasz sprzęt, 120 Pozycji produktów sprzętu wojskowego będzie możliwe do zakupu z udziałem środków europejskich przez naszych sojuszników. Zagwarantowaliśmy również, że państwa spoza Unii Europejskiej, nasi najbliżsi sojusznicy, Stany Zjednoczone, Kanada, Wielka Brytania, będą mogły korzystać z tych środków i będziemy z nimi tworzyć spółki joint venture, żeby ich inwestycje w krajach europejskich, w Polsce mogły być spożytkowane, na te cele mogły być spożytkowane środki europejskie. Do tego dzisiaj historyczny moment głosowania kilku ustaw w parlamencie. Ustawa o obronie ojczyzny, która naprawia niedociągnięcia, umożliwia pilotom dobre kształcenie się i przygotowanie do obsługi Apache czy F-35 w Stanach Zjednoczonych, docenia tych, którzy służą ojczyźnie i wypłaca wyższe odszkodowania, jeżeli taka konieczność zachodzi. Bardzo ważna ustawa dzisiaj. Proszę o jednolite głosowanie, o zagłosowanie za wycofaniem się z konwencji ottawskiej o użyciu min przeciwpiechotnych. To jest nasz wniosek połączony z decyzją naszych partnerów z krajów bałtyckich i Finlandii. Polska nie może być objęta żadnym gorsetem uniemożliwiającym obronę naszej ojczyzny. Kolejna sprawa, i to jest przełomowa, rewolucyjna ustawa, skracająca proces inwestycji o 70%. Ustawa o strategicznych i kluczowych inwestycjach w bezpieczeństwo w jednostkach wojskowych, ale również w dziedzinie obronności, w przemyśle zbrojeniowym. Ta sprawa była nieporuszona przez wiele lat. Dzisiaj proces inwestycyjny, jakbyśmy popatrzyli na przykład na fabrykę amunicji, to od początku jej budowy do finału trwa 9 lat, teraz zostanie trzykrotnie skrócony. Decyzje będą wydawane jednolite przez wojewodę, nie będą z różnych źródeł czerpane i będą miały określony czas na odwołanie. To jest historyczny moment dla bezpieczeństwa państwa polskiego. Dla naszego rządu sprawa bezpieczeństwa narodowego, obrony naszych granic, bezpieczeństwa naszych rodaków jest sprawą numer jeden. Nie ma nic ważniejszego. Dlatego porozumienie ponadpolityczne, dlatego współpraca z obecnym i przyszłym prezydentem jest racją stanu, z której my się wywiążemy. Dodam jeden element, który jest dla mnie osobiście ważny. Za chwilę będzie głosowana ustawa o powołaniu Instytutu Witosa. To wszystko się łączy w jakąś pełną symbolikę. Premier, który obronił naszą wolność w 1920 roku i dzień historyczny, w którym bezpieczeństwo Polski jest podniesione do najwyższego poziomu. Bardzo proszę o przyjęcie wszystkich ustaw w interesie racji stanu i bezpieczeństwa państwa polskiego.